Dzień dobry. Dzisiaj o rejestracji tego pięknego zabytku. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, samochód nie miał kompletnych dokumentów. Konkretnie brakowało małego dowodu rejestracyjnego, który został tymczasowo zabrany w urzędzie niemieckim 11 listopada 1999 roku. Wydawałoby się, że nie jest to żaden problem. Dlatego samochód kupiłem. Cały proces rejestracji zacząłem od telefonu do Urzędu Komunikacji w Krakowie, gdzie chciałem załatwić sprawę związaną z akcyzą. We wszystkich źródłach, które znalazłem na internecie, było powiedziane wprost, że tak stary samochód powinien zostać zwolniony z akcyzy. Niestety po 40 minutach dowiedziałem się, że urzędnik pierwsze o czymś takim słyszy. Nie wiem, nie ma, nie znam się. No nic. W związku z tym udałem się do osoby, która już kilka razy taką rejestrację przeprowadzała. No i tutaj znowu mówi, że różnie to jest. Czasem się rzeczywiście urząd przychyla, urząd celny i później urząd komunikacji. Czasem nie. Ale nie warto ryzykować. Auto było kupione za w miarę rozsądne pieniądze. Niestety to jest ta wyższa, powyżej 2 litrów pojemność. W związku z tym akcyza była odpowiednio wyższa. Ale to może się okazać tańsze niż ewentualne kary, jeśli okaże się, że ta akcyza jest potrzebna. Trudno, ok. Dostałem komplet dokumentów od sprzedawcy, poza wspomnianym dowodem rejestracyjnym małym i poszedłem do Urzędu Komunikacji. Na początek wybrałem mały punkt obsługi klienta w jednej z galerii w Krakowie i zadowolony wchodzę do tego punktu, patrzę pusto, myślę, będzie szybko. Podchodzę do maszyny, gdzie trzeba wybrać sprawę, a tam pani już mnie woła, proszę, proszę. Myślę sobie, o, młoda pani urzędnik, będzie fajnie, będzie szybko. Podchodzę do okienka, daję pani wszystkie te dokumenty. Pani je przegląda i nagle, o nie, tego panu nie zarejestruję. Myślę, oho, co takiego się stało? I tutaj pani zupełnie mnie zabiła, ponieważ powiedziała, że ten dokument, dokładnie ta duża płachta z dowodem rejestracyjnym jest starsza od niej, a ona nie rejestruje takich aut.
No tak, teraz już wiem, dlaczego tak wysoka jest średnia wieku urzędników. Inaczej nie dałoby się zarejestrować większości samochodów, zwłaszcza że samochody w Polsce jednak mamy dość stare. Ale pani ma dla mnie wyjście. Trzeba iść do pełnego urzędu i tam uda się to zrobić. No, starsi urzędnicy, więc będą wiedzieli lepiej. No to nic, następnego dnia idę sobie do tego urzędu, czekam w kolejce, składam wszystkie dokumenty, pani sprawdza, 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 po czym się okazuje, że no nie, tutaj też nie. Ten dowód jest niestety niezbędny. Przed 2006, jeśli dobrze pamiętam, byłoby ok, teraz już nie. To już ich nie interesuje, że to było tylko czasowo wyrejestrowane. Ale mówi, że nie ma problemu, że mogę pójść do niemieckiego urzędu i w niemieckim urzędzie oni mi oddadzą ten dowód. Więc już wyobrażam sobie tak, idę do niemieckiego urzędu, mówię: dzień dobry, panie niemiecki urzędzie. Czy może mi pan oddać dowód rejestracyjny od tego Mercedesa? A pewnie wielki urząd mi mówi, tak, oddamy go zaraz po tym, jak przelejemy na konto reparacje za wojnę. No, więc podziękowałem pani i wyszedłem. I sobie myślę, albo wtopiłem, kupując ten samochód i niestety, ale będzie musiał pójść na żyletki, ewentualnie jakieś tam części, albo jednak da się coś zrobić. Kombinuję, bo przecież jest mnóstwo historii, gdzie samochody zostają wyciągnięte gdzieś tam z krzaków, ze złomowisk i wracają na drogi. Więc myślę, że jest jakaś szansa. Podzwoniłem po kolegach, w końcu jeden z nich mówi: słuchaj, mam gościa, który zajmuje się rejestracją zabytków, da radę. No to super. Dzwonię, nie ma problemu, na żółte zarejestrujemy. Przyjechał, zrobił wszystkie dokumenty, biała karta i tak dalej, i tak dalej. Dostarczył mi cały plik dokumentów do wysłania do urzędu konserwatora. Wysłałem, o dziwo, bez problemu dostałem zgodę, nawet w krótszym terminie niż ustawa przewiduje. Więc znowu idę do urzędu. Przy okazji chciałem też zgłosić sprzedaż innego samochodu, pobieram te bileciki. No wiadomo, kolejka do sprzedaży jest, do zgłoszenia sprzedaży jest krótsza, więc podchodzę, załatwiam sprawę i przy okazji sobie myślę, może u pani się uda zarejestrować. Pani mówi, że nie, niestety nie, bo to nie to okienko i tak dalej, ale że ewentualnie może mi sprawdzić, czy moje dokumenty są w porządku. Ja mówię, fantastycznie, proszę. Pani sprawdza, sprawdza, sprawdza. No, brakuje panu wieczystego przeglądu.
A ja jej mówię, że no, wyczytałem, że nie trzeba. No mówi, dobrze, ale to ja się jeszcze upewnię u kierowniczki. Poszła. No, chwilę jej nie było. Pewnie jakaś tam żywa dyskusja przy kawie. Po czym wraca. Tak, może pan zarejestrować ten samochód. Nie ma problemu, ma pan już wszystko. Super. No to czekam, czekam, czekam w tej kolejce długiej. W końcu moja kolej przyszła. Daję pani dokumenty. Pani przegląda, przegląda. Ja mówię, tak, ale tutaj z panią rozmawiałem w okienku tym i tym. Pani poszła do kierowniczki. Nie. U mnie to nie przejdzie. Ja mówię, ale pani była u kierowniczki. Nie. Ja idę do kierowniczki. Po czym poszła do kierowniczki, wracam momentalnie. Myślę, że nawet nie rozmawiały na ten temat. Nie, nie da się, do widzenia. No to cóż zrobić? Dzwonię do mechanika, u którego ten samochód akurat stał. I mówię mu, Maciek, trzeba zrobić wszystko na tip-top w tym samochodzie, żeby on bez problemu przeszedł ten wielki, ogromny przegląd. On mówi, ale to auto jest sprawne, ono przejdzie. Mówię, ale poszukajcie. Dziury w całym. No, dziury w całym dużo tutaj nie trzeba czekać, nie trzeba szukać, bo <laughs> jest ich trochę. Ale coś tam jeszcze porobili. Pojechałem na przegląd. Na przeglądzie, znaczy na przeglądzie, przed wejściem na przegląd jest jakaś taka mała recepcja. Siedzi tam miły pan. Pytam go, czy tutaj można, tak. Ale że nie bardzo chciało mi się ściągać auta z lawety, zanim się okaże, że nie wiem, czegoś nie ma, czy żeby ten pan przeszedł dookoła tego samochodu i od razu to wykluczył, to auto, że nie przejdzie, więc go zaczynam zagadywać. Ja mówię, że generalnie to się nie zna, ale może przejrzeć te papiery. No i przegląda, przegląda, przegląda i mówi, ale gdzie ma pan zaświadczenie od psychiatry, że może pan jeździć tym samochodem? Mówię, o, takiego to ja nie mam. Mhm. Przegląda, przegląda dalej i o, a gdzie ma pan zaświadczenie o przebyciu kursu małego mechanika? Też nie mam. To ja nie wiem, nie sądzę, żeby to auto przeszło przegląd, ale niech pan idzie do diagnosty. No to idę do diagnosty, tam diagnosta <clears throat> akurat scena typowa, stoi w kanale, coś tam grzebie w jakimś starym Golfie czwórce i nagle standardowe hasło. Nie powinna pani tutaj schodzić, ale proszę zejść. No i tam już jej pokazuje, ile tam rzeczy jest do wymiany. Pewnie cena wymiany będzie wyższa niż wartość samochodu. No to sobie myślę, Będzie dobrze, dobrze. Na pewno przejdzie. Ale o dziwo wziął te dokumenty, były wszystkie, które należało mieć. Sprawdził samochód, powiedział, nie ma problemu, pyk, podbite. Wow, mam wszystko. No więc po raz kolejny idę do urzędu, pobieram numerek, siedzę na ławeczce i czekam. Widzę za tą piękną ladą te wszystkie panie, które już tam sobie szeptają, patrząc na mnie, co tym razem będzie nie tak. Przychodzi moja kolej, idę do okienka. Oczywiście najmłodsza pani mnie będzie obsługiwać. Co tym razem? No przecież ona jest za młoda, żeby zarejestrować ten samochód. Podaję jej wszystkie dokumenty. Zobaczyła na ich ilość, taka zniecierpliwiona, poirytowana, przegląda, przegląda, przegląda. Myśli sobie, no, coś za długo to trwa. Zaczęła robić jakieś notatki na dokumentach. Uhuhu, będzie kiepsko. Nagle odwraca się, bierze jakąś pieczątkę. No, to pewnie pieczątka z wielkim napisem anulowano, żeby do niszczarki za chwilę trafiły te dokumenty. Ale nie. Pani przybija pieczątkę z jakąś tam datą, znowu przegląda, coś tam zapisuje. W pewnym momencie odwraca się. W tym samym momencie wszystkie pozostałe panie urzędniczki podnoszą się, zaczynają bić brawo, a z drzwi naprzeciwka wychodzą tanecznym krokiem krakowiacy. Przypomnę, jesteśmy w urzędzie w Krakowie. Za nimi dziewczynka sypiąca kwiaty, a na końcu wychodzi majestatycznym krokiem pani kierownik wydziału z ogromnym łańcuchem na szyi, z orłem na piersi, trzymając poduszkę, na której są tablice. Żółte tablice rejestracyjne i niesie je w kierunku tej kobiety, która mnie obsługiwała. Podchodzi do niej, ta odbiera i przekazuje je mnie. I tak oto zarejestrowałem ten samochód. Oczywiście tego samego dnia musiałem jeszcze samochód ubezpieczyć. To w związku z tym, że jest to samochód już teraz na żółtych, zabytkowych tablicach, było po pierwsze dość proste, po drugie jeszcze tańsze. I tutaj nie było żadnych niespodzianek, na szczęście.
Tak wygląda historia rejestracji na żółte tego samochodu. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, dlatego ciężko mi powiedzieć, czy rejestrowanie innego samochodu też z jakimś brakiem w dokumentach byłby takim samym problemem jak tutaj, czy w innym urzędzie może byłoby łatwiej. Ciężko mi powiedzieć. Na pewno ta historia, którą opowiedziałem, jest trochę podkoloryzowana, ale cały core jej jest autentyczny i no niestety tak to wyglądało i tyle to trwało. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten film i chętnie go polajkujecie, a także zasubskrybujecie mój kanał. Do zobaczenia, cześć!